Nie można już dłużej udawać. Wystarczy jeden spojrzenie i wszystko się oddaje. Coś się dzieje i jest zbyt silne, aby to zignorować. Obecność porusza, milczenie mówi, proste gesty już wywołują reakcję. Trudno jest udawać, że nic się nie dzieje, gdy wszystko w środku pulsuje. Myśli się powtarzają, obrazy wracają, serce przyspiesza na samą myśl. To nie tylko podziw, to połączenie, pragnienie, prawdziwe zauroczenie. Jest jasne, jest namiętność i urosła tak bardzo, że już nie mieści się tam, gdzie zwykle się kryła. Żadne słowa nie muszą być wypowiedziane. Żaden gest nie musi być ćwiczony. Kiedy uczucie przejmuje kontrolę, zaczyna objawiać się w najmniejszych detalach. W sposobie, w jaki spojrzenie błądzi, w milczeniu, które nie przeszkadza, w oczekiwaniach, które zachodzą bez wysiłku. Jest oczywiste, coś się dzieje. I chociaż próbujesz to ukryć, cofnąć się lub zaprzeczyć, wszystko wciąż tam jest. Ruchy, każdy oddech, każda pauza. Wszystko zdradza. Zdradza, bo nie da się kontrolować tego, co przestało być racjonalne. Na początku to był tylko lekki dyskomfort, przemijające uczucie, powracająca myśl, wspomnienie, które upierało się na powrót. Lecz z czasem to rosło. I bez pytania o pozwolenie, to, co wcześniej było prostym podziwem, zamieniło się w potrzebę. Potrzebę bycia blisko, aby widzieć, słyszeć, czuć, dostrzegać. Nie ma logicznego wyjaśnienia, które uzasadniałoby to, co jest doświadczane. Bo to nie jest wybór, to impuls, to pragnienie, to intensywność. Nie ma konkretnej przyczyny dla tego zachwytu, po prostu się dzieje. A kiedy się dzieje, burzy wszelkie zabezpieczenia zbudowane wokół. Imię już nie znika z umysłu, nawet w chaosie, w odpowiedzialności, w zobowiązaniach. Wspomnienie się pojawia. Jest subtelne, ale stałe. A obecność tego wspomnienia ma moc zmiany całego dnia. Oczy szukają, ciało odpowiada, serce przyspiesza. Wszystko to dla kogoś, kto może nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, co się czuje. Ale to czuje, nawet jeśli się o tym nie mówi, nawet jeśli się nie dotyka, nawet jeśli się tego nie przyznaje, bo kiedy uczucie jest prawdziwe, samo się narzuca. Nie potrzebuje dowodów, nie potrzebuje gwarancji, po prostu istnieje i to wystarczy. I są momenty, w których wszystko wylewa się zza brzegów. Prosty gest, banalny komentarz, niespodziewana obecność. Każda najmniejsza iskra wystarczy, aby na nowo rozpalić to, co nigdy nie zostało naprawdę zgaszone. W tych chwilach wszystko się ujawnia. Bez słów, bez zapowiedzi, bez kontroli. Spojrzenie trwa zbyt długo, dotyk opóźnia się o sekundę dłużej, uśmiech wymyka się. A nawet jeśli próbujesz to ukryć, ciało zdradza, dusza zdradza. Uczucie ujawnia się bez pytania o zgodę. Próba racjonalizacji jest bezsensowna. Szukając powodów, dopasowując odpowiedzi, próbując zrozumieć dlaczego, nic nie działa.
Bo nie ma logiki tam, gdzie miłość postanawia się osiedlić. I to właśnie tam tkwi piękno i niebezpieczeństwo. Piękno, bo jest czyste, niebezpieczeństwo, bo jest nieprzewidywalne. To, co się czuje, to coś, co łamie wszystkie próby kontroli. Nie chodzi tylko o czułość, przyciąganie czy podziw. To coś więcej, znacznie więcej. To uczucie, że bycie daleko jest niekomfortowe, że nieobecność waży, że czas bez kontaktu to czas stracony. To rodzaj uczucia, które milknie, ale wewnętrznie krzyczy. A prawda jest taka, że już minął punkt powrotu. Nie można już działać tak, jakby to było mało, jakby to była faza, impuls, zamieszanie. To oczywiste. Uczucie nie jest tymczasowe, nie jest przejściowe, nie jest rozproszeniem, to miłość. I jest obecna w najcichszych detalach, za każdym razem, gdy imię echem odbija się w myślach bez powodu. Za każdym razem, gdy serce zaciska się na samą myśl o odległości. Za każdym razem, gdy świat wydaje się zatrzymać, tylko dlatego, że następuje spotkanie spojrzeń. Ciało może próbować podążać za normalnym rytmem życia, ale dusza już jest w innym miejscu. Ona jest oddana, zaangażowana, głęboko związana z kimś, kto może nawet nie zdaje sobie sprawy z wpływu, jaki ma. Ale czuje. Czuje, bo ukryta jest odwzajemniona energia w drobnych gestach. Bo dwa serca, które się rozpoznają, nie potrzebują wiele, by się spotkać. A jeśli jest jakaś wątpliwość, to tylko na powierzchni. W głębi wszystko już zostało postanowione. Pragnienie bycia blisko. Chęć wydłużenia czasu. Niepokój, gdy nie ma odpowiedzi. Cisza, która jest wygodna tylko wtedy, gdy dzieli się ją z tą osobą. Wszystkie znaki zostały dane. I nie ma już jak udawać. Jest pewnego rodzaju pilność, która zaczyna dominować. Nie pilność wynikająca z pośpiechu, ale pilność prawdy. Pilność do życia, do wyznania, do dotyku, do nieprzegapienia chwili. Bo kiedy czuje się coś tak intensywnego do kogoś, największym strachem jest czas. Możliwość, że nie da się tego przeżyć w pełni. Strata szansy, utrata tego, co jest rzadkie. A to uczucie jest rzadkie. Nie zdarza się codziennie. Nie przytrafia się każdemu. Jest piękno w cichej oddania, ale jest też ciężar. Ciężar tego, kto czuje wszystko, ale nie mówi. Kto kocha w milczeniu, ale musi wybuchnąć. Kto pragnie, ale wstrzymuje się. Kto rozpada się wewnętrznie, ale pozostaje mocny na zewnątrz. Ta dualność pochłania. Ta stłumiona pasja jest jak ogień bez powietrza. Upiera się, by płonąć, nawet bez przestrzeni. I z każdym dniem to wszystko rośnie coraz bardziej. Nieobecność coraz bardziej doskwiera. Obecność ma większy wpływ. Uczucie zajmuje więcej miejsca i nie ma już miejsca na ignorowanie. Serce już wybrało, zanim umysł zdążył to zrozumieć.
I teraz nie ma emocjonalnej ucieczki. Wszystko jest oddane. Wszystko zostało powiedziane, choć bez słów. To uczucie, które prosi o to, by być przeżyte. Nie żąda obietnic, nie narzuca warunków, ale musi oddychać, musi istnieć poza sercem, musi dotknąć drugiego. Bo jeśli nie zostanie przeżyte, boli. Nie z powodu braku miłości, ale z nadmiaru jej. A jeśli jest ktoś, kto tak się czuje w tej chwili, to dlatego, że to wszystko nie jest wymysłem. To jest realne. Jest tu, wibruje, pulsuje, krzyczy, nawet w milczeniu. Prawda jest taka, że ta pasja już nie mieści się w tym, gdzie jest. Ona chce przestrzeni, chce obecności, chce wzajemności, chce być przeżywana bez strachu. A teraz pozostaje tylko jeden wybór – kontynuować udawanie. Czy pozwolić, aby to się wydarzyło? Bo kiedy jest naprawdę, kiedy dotyka na tym poziomie, kiedy porusza tak głęboko, ignorowanie jest niemożliwe. Udawanie, że się nie czuje, wymaga okrutnego wysiłku, bo ciało już reaguje, zanim jakiekolwiek myśli pojawią się w głowie. Wystarczy usłyszeć podobny głos, poczuć znany zapach, zobaczyć gest, który przypomina, i wszystko znowu się zapala. To męczące, by utrzymywać kontrolę, gdy wszystko w środku pragnie zbliżenia. Oczy automatycznie poszukują. Pierś zaciska się z powodu nieobecności, a przy najmniejszym oznaku obecności brakuje tchu. To labirynt uczuć, w którym każde wyjście prowadzi z powrotem do tego samego miejsca. Żywe wspomnienie tego, które nie znika z głowy. Wspomnienia mają siłę, której nie można zignorować. I wracają, zawsze wracają. Czasami w formie szybkich obrazów, innym razem jako całe dialogi, które nigdy się nie wydarzyły. Wyobrażenia, które bolą, ale również podsycają nadzieję. Wspomnienia, które być może nie są nawet realne, ale które uczucie upiera się traktować jako prawdę. A najgorsze jest uświadomienie sobie, że nawet milczenie drugiej osoby stało się częścią codzienności. Nawet to, co nie jest powiedziane, zyskuje znaczenie. Nawet to, co się nie wydarza, ma wpływ. Czas, który kiedyś był sojusznikiem, staje się wspólnikiem oczekiwania. Każdy dzień, który mija bez znaku, przemienia się w terytorium wątpliwości. Ale mimo to uczucie nalega i trwa. Trwa nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się mówić nie. Trwa, ponieważ nie zależy od zezwolenia. Trwa, ponieważ nie chodzi o wybór, chodzi o intensywność. Toczy się niewidzialna wojna wewnętrzna. Z jednej strony chęć ochrony tego, co jeszcze zostało z równowagi. Z drugiej pilna potrzeba przeżycia czegoś, co wydaje się być stworzone na miarę.
Właśnie w tym miejscu rodzi się prawdziwy konflikt. Jak opierać się czemuś, co już zamieszkuje każdy centymetr myśli? Jak udawać obojętność, kiedy serce błaga o oddanie? I nawet jeśli nikt nie widzi, kto czuje, ten wie. Wie o walce, wie o zmęczeniu, wie o lęku przed nigdy niewykorzystaną jednorazową szansą. Jest granica dla milczenia, a gdy uczucie przekracza tę granicę, zaczyna przelewać się. Wylewa się w spojrzeniach, które trwają zbyt długo. Wylewa się w słowach, które wymykają się mimowolnie. Wylewa się w obecności, która nawet stłumiona, zajmuje zbyt dużo miejsca. Nie da się przez tak długi czas ukrywać przed czymś, co już krzyczy w środku. Dusza pragnie być słyszana. Ciało stale to zdradza, a każdy dzień milczenia staje się brzemieniem, bo serce czuje, ale nie znajduje miejsca, by odpocząć. Cichy miłość też męczy. Męczy czekaniem, powstrzymywaniem, trzymaniem prawdy jakby grzechem było czuć tak mocno. I przychodzi moment, w którym uczucie przelewa się, nie z wyboru, ale z potrzeby. Bo jest chwila, w której milczenie boli bardziej niż ryzykowanie. I w tej chwili wszystko się zmienia. Nie z siły, ale z wyczerpania. Największym strachem nie jest zranienie. Największym strachem jest nieprzeżycie. To spojrzenie wstecz i zdanie sobie sprawy, że to, czego się pragnęło tak bardzo, nigdy nie zostało powiedziane, nigdy nie zostało spróbowane. To dostrzeganie, że wszystko, co wibrowało, co pulsowało, co płonęło, zostało schowane w miejscu, do którego nikt już nie miał dostępu. A taka strata nie ma powrotu. Są ludzie, którzy nas przechodzą i nawet gdy przechodzą szybko, zostawiają trwałe ślady. Ale są inni, którzy nie odchodzą, zostają, nawet kiedy idą, a to, co czujemy dla nich, nie znika, osiada. Staje się częścią tego, kto czuje. Ta obecność, która nie znika, ta pamięć, która nie osłabia, to pragnienie, które nie ustępuje. To więcej niż pasja, to miłość, a miłość nawet w milczeniu ma głos. Objawia się w subtelnych formach, w oczach, które unikają, ale poszukują, w oddechu, który przyspiesza w pobliżu, w niepokoju, który wywołuje tylko obecność. Kto obserwuje z uwagą, dostrzega. Kto czuje, ten rozumie. I nawet bez słów cały czas toczy się dialog. Dialog spojrzeń, nieobecności, niedokończonych gestów, pragnień, które zostają na pół drogi. Mimo to uczucie pozostaje, ponieważ prawdziwa miłość nie potrzebuje sceny ani oklasków. Rośnie w ciemności, umacnia się w milczeniu, odsłania się, gdy nikt nie patrzy. I dlatego mimo obecności nieobecności pozostaje żywe. Nawet bez odpowiedzi upiera się, nawet bez obietnic wierzy.
Ponieważ jest coś większego, co kieruje tym wszystkim. Coś, co nie może być wyjaśnione, tylko odczute. A może w głębi serca ta druga osoba czuje to samo. Może również zmaga się z własnymi lękami. Może także myśli, też się pyta, też czeka. Jednak z powodu strachu, dumy, niepewności nikt nic nie mówi. I wtedy dwa serca nadal biją dla siebie, ale oddzielone milczeniem. Czas mija, a intensywność trwa. Nieuważna na dni, wymówki, rozproszenia. To, co prawdziwe, nie znika, a kiedy próbujesz żyć innymi rzeczami, pustka to ujawnia. Nic nie wypełnia w ten sam sposób, nic nie dotyka z taką samą głębią, ponieważ to jest ta osoba. To dla niej wszystko bije inaczej. To z nią czas zyskuje inny wymiar. To w niej wszystko wydaje się jaśniejsze, nawet w ciemności. A jeśli pewnego dnia to uczucie już nie będzie powstrzymywane, jeśli pewnego dnia będzie odwaga, aby powiedzieć, aby żyć, aby zaryzykować, to będzie poruszające. Ponieważ to, co jest schowane wewnątrz, nie jest małe. Jest całe, jest czyste, jest silne. To miłość i tego już nie można negować. A jeśli pewnego dnia to uczucie już nie będzie powstrzymywane, jeśli pewnego dnia będzie odwaga, aby powiedzieć, aby żyć, aby zaryzykować, to będzie poruszające. Ponieważ to, co jest schowane wewnątrz, nie jest małe, jest całe, jest czyste, jest silne. To coś, co nie rodzi się każdego dnia, ani z byle kim. To coś rzadkiego. A to, co jest rzadkie, musi być honorowane, nawet w milczeniu. A tymczasem świat toczy się dalej. Minuty mijają, wiadomości przychodzą, rozmowy się odbywają, ale nic z tego nie dotyka tego samego miejsca. Nic nie osiąga tego ukrytego, głębokiego punktu, do którego tylko ta jedna osoba była w stanie dotrzeć. I to nie jest kwestia porównania, to jest kwestia nieobecności, bo kiedy jest ktoś, kto zamieszkuje wszystkie przestrzenie, wszystko inne wydaje się hałasem. Wszystko jest tłem wobec tego, co naprawdę pulsuje. I im bardziej się próbuje uciec, tym bardziej to oczywiste. Nic nie zastępuje tego, co jest prawdziwe. To tak, jakby serce samo dokonało wyboru. Bez pytania o zgodę, bez konsultacji z rozsądkiem. Po prostu wskazało i powiedziało: to tutaj, to z tą osobą, to dla niej wszystko się zapala. I nawet jeśli drogi są dalekie, nawet jeśli nie ma stałego kontaktu, więź pozostaje, bo są więzi, które tworzą się w duszy, a dusza nie zapomina. Ciało odczuwa tę tęsknotę. Tęsknotę za zapachem, za dźwiękiem głosu, za dotykiem. Tęsknotę nawet za tym, co nigdy się nie wydarzyło, ale było wyobrażane tak wiele razy, że stało się wspomnieniem. Jest pustka, której nie da się wytłumaczyć. Jest pragnienie, które nie żywi się rozproszeniem. Jest cisza, która nie jest brakiem. To jest tęsknota.
I to, co boli, to nie fizyczna odległość. To emocjonalna obecność, która nie została doświadczona. To świadomość, że druga osoba wciąż tam jest, gdzieś, ale niedostępna. A gdy się spotykasz z tą osobą, coś się zmienia. Oddychanie staje się trudne. Postawa się zmienia. Energia otoczenia się przekształca. To tak, jakby wszystko wokół zawiesiło się na sekundę. Jakby czas respektował wpływ tego spotkania, nawet jeśli krótkiego, nawet jeśli cichego, bo kto naprawdę czuje, dostrzega znaki. W oczach, w sposobie poruszania rękami, w próbie zachowania spokoju, ale wszystko jest tam, wszystko krzyczy, nawet gdy usta milkną. I mimo to zamienia się w ciszę, zamienia się w powściągliwość, zamienia się w próbę utrzymania przy zdrowych zmysłach w obliczu uczucia, które rozdziera od środka. Z powodu dumy? Może. Z powodu strachu? Na pewno. Strach przed odrzuceniem, strach przed brakiem wzajemności, strach przed zniszczeniem tego, co jeszcze istnieje w kontakcie, ale jednak strach nie gasi tego, co już zostało zapalone. Brak działania nie zmniejsza intensywności. Miłość, nawet ukryta, nie umiera. Ona jedynie przekształca się w oczekiwanie, a to oczekiwanie to niewidzialne więzienie. Więzienie, w którym oddycha się drugą osobą, nie mając jej. Gdzie wszystko kręci się wokół kogoś, kto nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo wpływa. A serce, już bez sił, pragnie tylko jednej rzeczy. Aby uczucie znalazło miejsce, gdzie mogłoby istnieć. Nawet jeśli nie będzie odwzajemnione, nawet jeśli nie będzie przeżyte, ale przynajmniej, aby zostało dostrzegane. Bo to, co boli, to nie miłość. To, co boli, to miłość w milczeniu. Czasami najprawdziwsza miłość to ta, która nie została przeżyta, ta, która utknęła w prawie, w spojrzeniu, które nie stało się dotykiem, w słowie, które nie zostało wypowiedziane, w pragnieniu, które nie znalazło odwagi. I mimo to ta miłość nie traci na wartości. Ona wciąż tam jest, jak płomień, który się nie gaśnie, podsycana wszystkim tym, czym mogłaby być. A może to jest jej przeznaczenie, być wieczną właśnie dlatego, że nigdy się nie zaczęła. Ale jeśli jest choćby najmniejsza szansa, że to uczucie będzie odwzajemnione, że po drugiej stronie jest ten sam bolesny milczenie, ta sama powściągliwa chęć, to samo ukryte oczekiwanie, to niech złamie się strach, niech rozerwie się milczenie, niech się mówi, nawet drżącym głosem, bo są miłości, które zasługują na to, by je przeżyć. I może to jest jedna z nich. A jeśli nie, wszystko w porządku. Nawet wtedy warto powiedzieć, warto czuć do samego końca, warto być prawdziwym w stosunku do własnego serca, bo miłość, nawet kiedy nie jest odwzajemniona, jest jedną z najgłębszych form bycia żywym. A kto naprawdę czuje, nawet w sekrecie, już doświadczył tego, czego wielu nie poznaje przez całe życie.
Może teraz zrozumiesz, co się dzieje. Może dostrzegasz, że to nie jest przesada, dramat czy fantazja. To jest realne. To jest intensywne. To jest wisceralne. Jest tam, dzieje się za zamkniętymi gestami, odwróconymi spojrzeniami, niewysłanymi wiadomościami. A może to jest z powodu ciebie. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj, polub, udostępnij i zapisz się. To uczucie zasługuje na to, aby je przeżyć.